Ja tylko chciałem formalnie zawiadomić, że wstąpiłem na drogę sądową przeciwko państwu z powództwa cywilnego.
Jezus Maria, znowu śpiewał o prezydencie?
Tym razem jeszcze gorzej.
O papieżu?
Nie, jeszcze gorzej. Tym razem jego pieśń obraziła bezpośrednio moją skromną osobę.
Ale co on o panu śpiewał?
Niech pani posłucha. Siekiera motyka, baba goła, Marian Paździoch to pierdoła. Siekiera motyka, bum cyk cyk, Marian Paździoch stary pryk. Siekiera motyka, smętna bajka, u Paździocha miętka fajka. Siekiera motyka, małpi wuj, Marian Paździoch to jest. I tu pada niecenzuralne, ale rymujące się słowo na H, którego ze względu na późną porę pozwolę sobie nie zacytować.